Siema, te przestrzenie znacie już doskonale, no bo przecież nasza kamera jest obecna wszędzie tam, gdzie piłkarze spędzają czas w klubie, czyli w szatni, na siłowni, na boisku treningowym, nawet w kuchni. Natomiast teraz mamy zamiar przejść za te czerwone drzwi, czyli wyjść poza klub, poza stadion, no bo tam czekają na nas przede wszystkim ciekawi ludzie, którzy mają też swoje zajawki i to często zupełnie niezwiązane z piłką. To jest nowy program na kanale GórnikTV Po Szychcie. Zapraszam.
Cyk, ząbek.
Jeśli mówi ananasy?
Ananasy. Teraz zapraszam kolejną osobę.
Podgalam włosy, żeby nie przeszkadzały, żeby było ładnie, higienicznie.
Tylko tutaj ostrożnie, bo ta lewa nóżka kilka milionów euro kosztuje.
Nie, nie, spokojnie. Tym się czuję mocny, no potem może być już ciężej. Wyznaczam sobie środek anatomiczny nogi od Eryka.
A tutaj łyda wyżyłowana, wyrobiona to
No nie, no tutaj jest...
Ananas.
łatwizna.
Ananas.
<laughs> Ananas.
<laughs> Łydy jak kokosy.
Nie.
Do kamery strzelisz bramkę i robisz tak, no to ona musi, wiesz, być
Daj, daj trochę, nagraj te kurwa ananasy. Jak pracują.
ananas.
Cyk, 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 ząbek, cyk.
Ananasy.
Jak kalka już jest doschnięta, no to kładę klienta.
I wjeżdżamy z igłą.
Wjeżdżamy z tuszem, no i z igłą.
Okej.
Eryczek jest gotowy?
Jadymy dur.
<laughs> Jadymy dusz.
Jadymy durś. Zawsze sobie zaczynam od jakiejś najprostszej linii i tak jedziemy przez godzinkę. Najcięższe wzory to są, wiadomo, same kontury i proste kontury,
Dlaczego?
bo się wydają najprostsze, a są najcięższe. Musisz trzymać igłę pod dobrym kątem i cały czas iść wzorem, nie?
Aha.
Czyli najcięższy element tego wzoru, no to myślę, że będzie, to będą te kreski w środku, młotki.
Młotki. W sensie perlik i żelazko.
Tak.
Myślałem, że właśnie ten laur, bo wydaje się bardziej taki, wiesz, skomplikowany.
Nie, nie. Nie, bo to idziesz ręką po prostu. Bardzo jest to takie... Tak nadgarstek pracuje, nie? Okrężnie. I mi jest po prostu łatwiej robić takie wzory. Nie wiem jak reszta. Każdy ma niż proste linie, każdy ma inaczej.
Niż proste linie, tak?
No tyle to będzie łatwy wzór, że to będzie wypełnione, więc każda nawet jakby najmniejsza odchyła w lewo, w prawo, to można to nadrobić tym, że się wypełni.
Często dziarasz kolegów z drużyny?
Wiesz co, jak byłem w rezerwach, to do mnie chłopaki z rezerw przychodzili, więc stamtąd chłopaczków mam podzielanych.
Mhm.
Zadowoleni raczej, bo wracają.
A z jedynki?
Z jedynki jeszcze, no Eryk jest pierwszy. Jeszcze Michałowi Szromnikowi robiłem projekt.
O! Ale dzierałeś czy tylko projekt?
No, nie, tylko projekt mu zrobiłem, ale myślę, że to nie ucieknie, że kiedyś Michał przyjedzie i...
Czyli kapitan debiutuje.
Próbuję. To musi być dobrze.
Ile trwał najdłuższy tatuaż, jaki robiłeś?
6 godzin?
6 godzin.
Mhm.
Ale cały czas dzierałeś przez 6 godzin, czy?
Nie, właśnie nie. Po prostu, no tak myślę, że 4 godziny, bo to z przerwami.
Bo to taka jest chyba żmudna robota, nie? Cały czas w koncentracji. Czyli po takich 4 godzinach to może być nieźle zmęczony.
No, ale to tak jak na bramce, nie? My nie biegamy za dużo, ale za to jesteśmy skupieni przez 100 minut na boisku, nie? Trzeba w ten sposób wszystko kontrolować. Muszę być na tym skupiony, nie mogę sobie odpuścić.
Myślę, że na pewno tutaj dobrą rolę odgrywa konsekwencja, jaką Piotrek wyniósł ze sportu. Na pewno to jest coś, co przydaje się podczas kiedy tutaj naprawdę mamy wiele, wiele wyrzeczeń, wiele pracy w to wkładamy. Piotrek jak najbardziej nadąża z tym wszystkim i na pewno mu to pomaga, ten sport w tym wszystkim. Na pewno mogę o Piotrku powiedzieć, że jest to pracowity chłopak. Od niespełna roku działamy razem tutaj u nas. Jest to bardzo charyzmatyczna postać na pewno tutaj w studiu. Na pewno wnosi dużo śmiechu. Fajny kontakt z klientami naprawdę. Myślę, że to tyle. Myślę, że naprawdę, naprawdę cieszę się, że podjęliśmy razem współpracę.
Jak na Ameryczku? Boli?
Bardzo. Trochę, ale okej.
Ale nie, ty jesteś teraz człowiekiem z węgla, to już się nie może boleć.
Tak jest.
<laughs>
Na razie już siódmy rok jestem w Górniku i no po prostu chciałem to dać gdzieś w swoje ciało, żeby miał to na całe życie. Nie tylko w sercu, też żeby pokazać na zewnątrz.
Tak z boku to wydaje się, że teraz już łatwizna, co? Bo chyba te kontury to była większa precyzja, teraz już tak.
Tak. Teraz już mogę się pobawić, ale to jest moment, w którym nie mogę przeorać za bardzo skóry.
Co znaczy przeorać skórę, w sensie kiedy to się dzieje?
Czyli w jednym miejscu, jeżeli za długo razy będziesz jeździć igłą, to wtedy ją po prostu orasz.
Mhm. I coś się z nią może wtedy stać, w sensie jakaś blizna zostaje czy coś?
No, takie blizny zostają. Ale da się je nadrobić, te blizny.
Mhm.
Ale po co krzywdzić, nie? Klienta.
Dokładnie.
Szczególnie, wiesz, strzelca bramki na Mistrzostwach Europy.
Dokładnie.
No Eryczku, duża sprawa, co? Tatuaż już z godłem górniczym, datą klubu. To już jest na całe życie.
No, tak chciałem. Trochę lat spędziłem tutaj, spędzam dalej. Mam nadzieję, że się jak najwięcej, ale naprawdę no. To chciałem, to mam i
No i nie przez byle kogo robiona, tak?
No tak, i z historią.
tak jest.
I jeszcze nagrana.
<laughs>
Teraz tylko do przodu.
No dobrze.
I teraz zapraszam kolejną osobę! <laughs>
Dobrze, Peter, ale zanim ta następna osoba, to proponuję szybki spacerek po Makoszowach. Twoje okolice, co?
Jasne, zapraszam.
To chodź. Dobrze, jesteśmy już w Zabrzu Makoszowy, dzielnicy, gdzie się urodziłeś, wychowałeś.
Tak.
Tam zresztą właśnie blok, pierwszy blok Piotrka, tutaj boisko, tam jeszcze pewnie dojdziemy. Natomiast to chyba dobre jest miejsce do pogadania o początkach generalnie. Więc powiedz nam, jak to się zaczęło z tym tatuowaniem? Skąd w ogóle ta zajawka?
Zaczęło się od tego, jak zacząłem sam robić swoje plecy w Krakowie.
Jak sam swoje plecy?
No, znaczy, że pojechałem do Krakowa i się umówiłem do towarzysty i sam swoje plecy robiłem u kogoś.
A, okej. <laughs> Okej, myślałem, że przy lustrze jakoś jedno lusterko, drugie i...
<laughs> Nie. Nie, nie, nie. Swoje plecy jak robiłem u kogoś. I tak zacząłem się wypytywać, gdzieś łapać ten kontakt. Bardzo mi się to spodobało. I jak zamieszkałem w Tarnobrzegu, sam na mieszkaniu, no to miałem bardzo dużo czasu wolnego. Zastanawiałem się, jak go spędzać.
Mhm.
I tak przyszło mi to, żeby zacząć tatuować.
Okej, no właśnie powiedziałeś o tym momencie, kiedy byłeś w Siarce Tarnobrzeg. Później, kiedy już się skończył ten twój kontrakt tam, też miałeś trochę nawet więcej czasu niż jeszcze w Tarnobrzegu.
Tak, tak.
Byłeś pół roku bez kontraktu i wtedy zajmowałeś się, pracowałeś w parku trampolin, tak?
Tak, tak. W parku trampolin w Chorzowie. W parku trampolin w Chorzowie. Jak skończyła mi się umowa w Tarnobrzegu, miałem moment, żeby podpisać kontrakt na Cyprze, ale gdzieś tam nie wypaliło, nie zrezygnowałem z tego pomysłu, znając nawet sytuację, jaka może się wydarzyć, tak, że będę faktycznie bez klubu przez pół roku.
O!
Zacząłem pracować u taty i u brata w zasadzie w remontach.
Aha.
Tam się trochę nauczyłem fachu, dzięki czemu teraz wyremontowałem, razem z partnerką wyremontowaliśmy sami mieszkanie, więc no to mi bardzo dużo dało.
Ekstra. Aha.
I w międzyczasie zacząłem pracę w parku trampolin, też dzięki mojej partnerce, bo ona tam pracowała.
Słuchaj, no robisz awans z Siarką Tarnobrzeg z trzeciej ligi do drugiej, później w tej drugiej lidze grasz 13 meczów. Generalnie jesteś młodym bramkarzem, który idzie cały czas w górę. No i przychodzi właśnie taki moment, kiedy zawieszasz na pół roku swoją karierę, kiedy właśnie szukasz innych dróg zarobku. To był trudny okres w swoim życiu, taki pojawiały się jakieś zwątpienia co do dalszej kariery, co do własnych umiejętności i tak dalej?
Na pewno były takie momenty, gdzie najbardziej, o, powiem tak, jak wróciłem z Cypru, usiadłem w samochodzie na lotnisku w Katowicach po powrocie i wtedy tak we mnie uderzyło to, że może to być ten ostatni moment, że już mogę nie wrócić do tej piłki. No i wstałem z tych kolan. Od razu zacząłem dzwonić po innych klubach, gdzieś tam szukałem, żeby być w treningu.
Sam to robiłeś czy z agentem?
Sam.
Okej.
Sam działałem. Moim agentem była moja mama w tym czasie.
Okej.
Bardzo dużo mi pomagała, bardzo dużo CV wysyłała do klubów. Naprawdę jestem wdzięczny. Moja partnerka mnie bardzo w tym wspierała, w tym wszystkim.
No. Słuchaj, jesteś chłopakiem stąd, o tym już powiedzieliśmy. Zabrze Makoszowy. Dalej zresztą mieszkasz w Zabrzu, natomiast do Górnika trafiłeś dopiero w wieku 21 lat. Dla chłopaka z Zabrza gra w Górniku to było zawsze marzenie?
Tak, bardzo, bardzo duże marzenie. Myślę, że nie tylko moje marzenie, ale i mojego brata starszego i mojego taty.
Mhm.
No i w ogóle całej rodziny myślę, że no dla mnie to jest ogromna duma.
Mhm.
Gdy podpisywałem, gdy przedłużałem kontrakt z Górnikiem, teraz w czerwcu, no to tak jak wspominaliśmy wcześniej, 2 lata temu jestem bez klubu, dzisiaj jestem z pierwszą drużyną.
Mhm. Tak.
Nie, wtedy bym o tym w ogóle nie pomyślał. I no łezka się wokół kręciła, jak miałem długopis w ręce.
No i właśnie w tym momencie docieramy do tego pierwszego boiska, tak? Tutaj zaczynałeś. Jak tak sobie zerkasz z tej perspektywy właśnie na tą całą twoją ścieżkę, biorąc pod uwagę te trudne momenty, co twoim zdaniem sprawiło, że ci się udało, że jakby pokonałeś te wszystkie trudne momenty? To jest kwestia charakteru czy czego?
Myślę, że charakteru, takiej nieustępliwości i pomoc najbliższych. Oni mimo wszystko nie napierali mnie, żebym dalej szedł w piłkę, ale z drugiej strony podsuwali mi cały czas jakieś pomysły, że może tu, może tu, może tu.
Mhm. Mhm.
I tak się wywiązałem z tego wszystkiego.
No nie, no naprawdę się cieszę, bo był to bardzo trudny okres. Teraz jestem w najlepszym momencie swojego życia i myślę, że jeszcze wiele, dużo lepszych momentów przede mną.
No i pięknie. A ja teraz muszę wystąpić w roli twojego prywatnego asystenta, bo jeszcze mamy jednego klienta do opędzlowania.
Witam, zapraszam.
Dzień dobry, następny zawodnik do golenia. Siema.
To jest w ogóle mój telewizor, nie? Z chaty. <laughs> To domyśl się, jaki mam w chacie, jak tu taki przynoszę. <laughs>
Mogę ci jedną kreskę zrobić? No jedną tylko. Stary. Dla kontentu. No weź, dla GórnikTV. Tutaj taką małą w środku.
Tam na dole masz.
Tak?
Tom. Na piszczelu sobie.
Dobra. Deal?
No największa zabawa jest właśnie przy tych realizmach, jak ktoś robi, przy tych cieniowanych plecach.
Co to są realizmy?
To jest to, co mam na plecach. To było w odcinku z Austrii, akurat można sobie zobaczyć.
I tym sposobem nabijemy jeszcze wyświetlenia pod starym filmem. A jakie są najbardziej bolesne miejsca?
No myślę, że tam, gdzie jest najdelikatniejsza skóra, czyli żebra, brzuch, plus jakieś kości gdzieś, gdzie dochodzą, czyli kręgi. No ten piszczel też nie będzie najprzyjemniejszy. Kolana, łokcie.
Czujesz taki strach, odpowiedzialność przed tym, że to zostaje na całe życie?
No nie po to się ogląda YouTube'a, żeby nie wiedzieć, jak to robić.
<laughs>
Przestałem tak czuć, jak zrobiłem pierwszą osobę spoza okręgu znajomych.
Aha.
Czy jak zrobiłem komuś, kto przyszedł do mnie, napisał na Instagramie czy coś, no to po tym już poczułem, mówię, nie jest to takie straszne.
Mhm. Jesteś gotowy, Dzięgiel?
Tak jakbyś robił kreskę. Tutaj. No nie, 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 bo nie trafisz igłą.
No teraz wbiłeś, poczułem.
Już, już, nie poprawiaj tak. Jest okej. Są lepsze niż moje.
Petarda.
Pięknie.
Dobra, teraz jak wrażenia?
Patrz, jakie mam mokre łapy. <laughs> Sam się spociłem. <laughs> Piotrek kończy właśnie drugą dziarę. Sporo roboty dzisiaj za nim, no bo najpierw oczywiście trening, później tatuaż Erika, teraz Natana. Ale myślę, że też ta jego dotychczasowa kariera pokazuje, że to jest gość z charakterem, nauczony ciężkiej pracy i z uporem dążącym do celu. Po prostu chłopak z Zabrza. To był pierwszy odcinek programu Po Szychcie. Do zobaczenia.